Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony ROLmet Games. Znajdujemy się na mapie Dzika Dolina, z serii Spadek od Seniora. W dzisiejszym odcinku pojedziemy sprzedać świnie, bo tutaj widzicie, właściwie nie widzicie, wam pokażę, tutaj widzicie mi tutaj świnie urosły trochę. No i pora sprzedać, bo tu już miejsca mało się robi, bo tutaj trochę widzicie sami, tutaj trochę wsypałem kukurydzy, żeby tutaj się podpasły. Taką jedną paletę kupiłem kukurydzy, bo yy, żeby szybciej rosły, więcej białka mają i szybciej rosną. No tutaj mamy, yy, wejdziemy sobie w panel zwierząt. No tutaj zdrowie tak siedemdziesiąt procent jest, nie źle, lepiej by było sto procent wiadomo. No i tutaj ziarno mamy, no tutaj jest koryto, co tam dajesz, tutaj jest podstawowa żywność, to jest kukurydza, pięćdziesiąt procent, tu jest ziarno, pszenica albo jęczmień, białko to jakieś koncentraty i owoce ziemi, no to te buraki cukrowe lub ziemniaki, nie? No i ogólnie chciałem tutaj sprzedać tę tutaj, tą tu jedną, bo czterysta złotych i tutaj te dwie. Zobaczymy, ile tu wejdzie. No dwie chyba tutaj wejdą na tą przyczepkę. No więc chyba je sprzedamy zaraz. Tu wejdę do środka. Więc tak, najpierw tą wsadzimy. I jeszcze tak myślałem sobie, żeby... No bo też jedno miejsce jest właściwie, to tą. O, tutaj widzicie załadowane. Gitara, tylko zamknąć. A, muszę odpalić, bo to inaczej nie pójdzie zamknąć. O, tu drzwi zamykamy, żeby nie uciekły. Tu również zamykamy, bo jeszcze nie jest za ciepło. No teraz mamy aktualny miesiąc, to jest marzec. Yy, tak, początek marca gdzieś więcej. To jest chyba bodajże yy, piątego marca, coś takiego. W ostatnim odcinku tam nagrywałem wam tutaj, jak yy, była sprzedaż zboża. Nieudana niestety, bo tam jakieś były drobne, <laughs> znaczy drobne problemy techniczne, bo yy, tam znaczy się zboże tam im nie pasowało, bo za duże zanieczyszczenie było i nie chcieli przyjąć tego zboża tam, niestety. No tak to wyszło. Ale zaś po odcinku pojechałem do innego tam skupu, tam e, koło torów, tam trochę dalej. No i wzięli ode mnie bez tego, bez zamknięcia, że tak powiem. Bez, bez problemu. Dostałem za to tysiąc złotych, więc w sumie razem mi wyszło pięć tysięcy, zarobiłem za tą przyczepę całą, co wtedy tam załadowałem. Także no myślę, że jestem zadowolony. Spoko cena. No tam miałem pszenicę chyba, no pszenica to była, Kilimanjaro, więc no dosyć spoko cena za tę pszenicę. No a teraz jadymy te świnie sprzedać. To już tam dzwoniłem wcześniej tam do nich, tam do tego, że chcę sprzedać, oni mówią, że nie ma problemu. Tylko że muszę przywieźć, nie? Bo oni nie mają akurat wolnego transportu. Więc jadę im to zawieźć tutaj i myślę, że będzie dobrze. Sprawa, dojeżdżamy na miejsce tutaj. O, tutaj po prawej stronie te budynki takie wielkie, te tutaj magazyny, to jest właśnie to miejsce tutaj. Skup żywca tutaj mają. Tu ogólnie wszystko skupują, i zboże, i żywiec, i, i produkty tutaj, i pomidory, truskawki. I ogólnie wszystko przyjmują, nie? Bez problemu. Bo tam, kurde blady, to kurka, wódka, to tam nie chcieli ode mnie przyjąć tamtego zboża. Były problemy, jeszcze musiałem się z nimi wykłócać. E, szkoda gadać. Tu, o, tutaj w tym miejscu, tutaj właśnie widzicie taki zaznaczone, taka łapka, to w tym miejscu właśnie przyjmują żywiec. O, tutaj sobie ładnie cofniemy trochę. O. No i w sumie razem zarobiliśmy siedem stów. siedemset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt właściwie, siedemset siedemdziesiąt, także jestem zadowolony z tej ceny. Jak najbardziej, no tak. No i teraz jadę z powrotem do domu. Potem tą samą drogą chyba będzie szybciej. Tak mi się wydaje zresztą. Tutaj jakiś ktoś się buduje, budownictwo jakieś, patrzcie, tutaj śmieci jakieś coś. No wiadomo, było z pod górkę, to teraz z górki jadymy. O, teraz się trzydziestka rozpędzi na maksa. Teraz myślę, że z trzydzieści na godzinę pojadę tutaj tą drogą. Bez problemu. No i z górka się skończyła tutaj. Tu też jakaś jest bimbrownia. O, bimbrownia czy cukrownia, coś takiego. Ogólnie ta, w takim razie tu byrki przyjmują, nie? Tutaj tu się skup pyrek jest, ziemniaków.
O, widzicie, jakiś menel tutaj chodzi we w tym, tutaj budce od autobusu. Patrzę, jakiś pijany, jest cały czas w jedną i tą samą stronę. O, tutaj co wspominałem wcześniej, tu mam wapno kupione. Chyba my jeszcze na tym odcinku rozsiejemy sobie. Tak to chciałem dzisiaj zrobić na tym odcinku. Teraz pojadę po bąka. E, bąka mam tutaj. Przynajmniej tu go miałem. A, dobra, tu chyba w garażu jest. No, tu jest opryskiwacz. O, tutaj jest bąk. E, będę musiał maluchem sobie jechać, bo tutaj widzicie tego blina tutaj teraz trzymam w garażu sobie. No, chyba że jakoś ręcznie spróbujemy go wyciągnąć. No a tak, trzeba wjechać tym maluchem. Teraz sobie przeciągnę ten lejek. On nie jest jakoś mocno ciężki, bo to plastikowy. No wiadomo, że tak się nie podniesie go zaraz, no bo trochę też waży swoje, ale, ale bez przesady, nie? Nie jest aż taki ciężki. No, tutaj jest lejek podczepiony. Możemy jechać dalej. To sobie jedziemy. Tu jeszcze łopatę, sobie wezmę sobie łopatę, bo gdzieś jak to załadować, nie? Łapami nie naładujemy, trzeba łopatę wziąć. Tutaj łopata była. O, tutaj leży chyba.
Co wsadzimy do lejka. No. Tak trochę nie, mało realistycznie, bo nie, nie pozwoli ten maszyna wsadzić do środka. No ale myślę, że zaraz te łopaty chyba nie zgubimy. No i możemy jechać. No i jesteśmy na miejscu, tylko tutaj sobie lejek opuszczę. <clears throat> No i gitara, lejek opuszczony. No to możemy ładować sobie ten tutaj. Czekaj, tylko sobie pójdziena wyłączę. Będzie się lepiej ładować. O, kurde, coś mi się to zbugowało. To jednak musi być pójdzian. O, cyk. No i lejek załadowany. Dosyć szybko nam poszło to.
I cyk, do siewacza. Ale dosyć szybko idzie, wam powiem, tą łopatą ładować. No i w taki sposób się skończyło, szybko. Trzeba od nowa naładować.
No i taki oto sposób skończyłem tutaj wapnować te pole. No i taki to akcentem zakończymy ten odcinek. Także trzymcie się widzowie i nie zapomnijcie o łapce w górze. Na razie, cześć.